Przypomnę, że w skali całego kraju mamy do czynienia z sytuacją, w której mamy 720 kilka tysięcy absolwentów szkół podstawowych oraz gimnazjów i tak jak już Państwu kilkakrotnie o tym wspominaliśmy, samorządy przygotowały łącznie ponad 830 tysięcy miejsc. Mamy więc ponad 100 tysięcy miejsc dodatkowych w szkołach średnich, takiego zapasu, aby uczniowie też mogli wybierać spośród ofert różnych typów szkół i mogli spokojnie myśleć o tym, do jakiej szkoły będą się dostawali. Mówiłem już o tym, że terminy zakończenia rekrutacji tego pierwszego etapu są różne dla poszczególnych województw. I tak jak Państwo widzą na tym slajdzie, część województw kończy właśnie dzisiaj, 12 lipca. Część ogłosiła już wyniki wczoraj, część przedwczoraj, a kilka pozostałych województw będzie ogłaszało te wyniki dopiero 16 lipca i dlatego zapraszamy Państwa już dzisiaj na 16 lipca. Postaramy się Państwu przekazać wtedy już, mam nadzieję, całościowe wyniki pierwszego etapu postępowania rekrutacyjnego. Dziś chcieliśmy Wam pokazać, w jaki sposób te miasta, które już ogłosiły wyniki pierwszego etapu rekrutacji, co osiągnęły i jaka jest sytuacja tych uczniów. Zaczniemy od Krakowa i od kilku przykładów, bo z tych informacji medialnych, które do nas docierały, Państwo między innymi niepokoili się sytuacją w tych szkołach najbardziej popularnych. My postaraliśmy się wybrać po kilka szkół na przykładach kilku dużych miast. I tak chociażby w drugim ELO imieniem Jana III Sobieskiego w Krakowie po pierwszym etapie rekrutacji zostało 20 dodatkowych miejsc. W liceum ósmym imieniu Wyspiańskiego 25, w zespole szkół łączności, a więc szkoły technicznej 26. To pokazuje, że także i w Krakowie, nie tylko i wyłącznie w szkołach, które dotąd cieszyły się mniejszą popularnością i zawsze miały dużą liczbę miejsc do drugiego etapu rekrutacji, ale i także w tych szkołach najlepszych w poszczególnych miastach są wolne miejsca. Podobnie jak w Krakowie przedstawia się sytuacja w Lublinie, gdzie te najbardziej znane szkoły, Lica czy Staszica, czy Zofii Nałkowskiej mają po kilkadziesiąt miejsc wolnych. Zauważcie, że tutaj ta liczba miejsc wolnych jest zdecydowanie większa niż w Krakowie, dwu-, trzykrotnie większe. Tu jeden z moich kolegów posłów wspominał o tym, że tam nastąpiło takie zjawisko, że część uczniów z bardzo dobrymi wynikami, laureatów konkursów i olimpiad zrobiło taką decyzję podjęło, że zdecydowało się po prostu wybrać zupełnie inną szkołę, nie szkołę samorządową, albo po prostu gdzieś nawet poza Lublin wyjechali. To oznacza, że także w tych najlepszych szkołach w drugim etapie rekrutacji ci uczniowie, na przykład ci z czerwonymi paskami, o których Państwo czasami wspominali, mogą oczywiście uczestniczyć i także w tej rekrutacji do szkół najbardziej obelganych w pierwszym etapie.
Także tu jeszcze 19 liceum jest pokazane, gdzie jest ponad 50 miejsc wolnych. Podobnie wygląda sytuacja w Olsztynie, gdzie na przykład w drugim liceum imieniem Gałczyńskiego mamy, zauważcie Państwo, aż ponad 120 miejsc. To już jest naprawdę bardzo duża liczba, ale i też pokazuje, że coś nie tak chyba dzieje się z tym etapem rekrutacji, albo że część tych decyzji, którą podejmowali uczniowie i ich rodzice, jakoś nie zadziałało i coś w tym systemie rekrutacji być może w Olsztynie warto zmienić, bo to są już naprawdę duże liczby, 100, 120 miejsc to często niektóre szkoły tylko tyle oferują w pierwszym etapie rekrutacji, bo mają na przykład 3 lub 4 oddziały. To oznacza przy 120 miejscach, że to tak naprawdę 4 dodatkowe klasy można w takiej szkole utworzyć. Jeżeli jest to liceum renomowane, czyli występowali tam uczniowie z najlepszymi ocenami, z wysokimi wynikami z egzaminów, to znaczy, że coś chyba nie zadziałało. I albo trzeba na przykład zmniejszyć liczbę wyborów dokonywanych przez tych uczniów, albo pomyśleć, jak ten system rekrutacji organizować w kolejnych latach. Ale wyraźnie widać, że także te najlepsze szkoły oferują dużą liczbę nowych miejsc w drugim etapie rekrutacji. Element kolejny, o który Państwo bardzo się obawiali i część alarmowała, że będzie tragedia i że uczniowie w drugim etapie nie będą w stanie znaleźć miejsca w jakiejkolwiek szkole. I my znowu na podstawie tych danych, które udało nam się zgromadzić, pokazujemy, że jest zupełnie inaczej. W Kraków, w którym mówiono o tym, że kilka tysięcy uczniów nie będzie w stanie uczyć się w szkołach średnich, proszę bardzo. Mamy ponad 2,5 tysiąca uczniów, którzy w pierwszym etapie rekrutacji nie znaleźli swojej szkoły, a jednocześnie mamy 3900 miejsc, czyli prawie półtora raza więcej, co wyraźnie pokazuje, że takiego niebezpieczeństwa, że któryś z uczniów nie będzie mógł kontynuować nauki w szkole średniej, absolutnie jest nieprawdą. Nawet bez konieczności tworzenia dodatkowych oddziałów, a trzeba wyraźnie powiedzieć, że samorząd, jeżeli zauważy, że brakuje miejsc w szkołach średnich, ma prawo, wręcz obowiązek, aby utworzyć nowe oddziały. W Krakowie, jak widać, nie ma takiej potrzeby. W Lublinie niestety nie byliśmy w stanie na tę chwilę jeszcze takich danych zebrać, ale pokażemy je przy kolejnej konferencji. A w Olsztynie, proszę zauważyć, na nieco ponad 1100 uczniów, którzy nie znaleźli miejsca w szkole po pierwszym etapie rekrutacji, mają prawie 1800 miejsc, spośród których mogą spokojnie wybierać. Zauważcie więc, że te obawy, które pojawiały się przy rekrutacji na rok szkolny 2019-2020, nie mają tak naprawdę uzasadnienia. Jest dużo zamieszania, dużo emocji, ale warto uspokoić zarówno rodziców, jak i uczniów. Spokojnie każde polskie dziecko, każdy młodzieniec znajdzie swoje miejsce w szkole średniej. Musi tylko tak, jak i w poprzednich latach, przejść cały etap rekrutacji. Poszczególne samorządy spokojnie zapewniają odpowiednią liczbę miejsc w szkołach średnich.